A to już markizy, przez wielu kojarzone z kawiarenkami czy sklepami. Dziś coraz częściej osłaniają tarasy i balkony.
Bezpieczne są pod każdym względem, pod względem termiczności, ponieważ tkanina absorbuje temperaturę, czyli promienie słoneczne, co za tym idzie, nie oddaje ciepło i w związku z tym przyjemnie przebywać pod taką markizą. Nie są już tkaninami, które znamy z tego, że bardzo szybko płowieją. Są to tkaniny odporne na tego typu promieniowanie UV, jak również są odporne na deszcz, czyli przebywanie pod tą markizą w momencie, kiedy jest troszeczkę deszczu, czy pochmurny wieczór nam się szykuje, no to nie musimy zbyt szybko uciekać spod tej markizy, bo po prostu nas również chroni przed deszczem, pod warunkiem, że będzie właściwie wyregulowana markiza. Tutaj mam na myśli o odpływ wody z tej markizy.
Nowoczesne markizy mogą być rozwijane ręcznie lub automatycznie. Niektóre wyposażone są również w specjalne czujniki wiatru lub słońca.
Jeżeli będziemy dysponowali takim urządzeniem, to w momencie, kiedy pojawi się nam słoneczko, pod naszą nieobecność markiza się rozwinie, w związku z tym zabezpieczy nam skutecznie taras przed nadgrzaniem.
Natomiast przy wiejącym wietrze markiza sama się chowa. Dbać o to mogą dwa systemy, wiatraczek i nowość, czujnik ruchu.
Czujnik wiatrowy, który jest umiejscowiony w belce czołowej, prawie niewidoczne dla oka i dopiero wtedy, kiedy wiatr porusza markizą, czyli już zaczyna być jakiś bardzo mocno niebezpieczne, markizę automatycznie czujnik ten będzie nam chował. W związku z tym nie musimy wyczekiwać, aż śmigiełko będzie się nam kręciło, tylko czujnik inny, który jest sterowany za pomocą, czy informuje się z silnikiem za pomocą sygnałów radiowych.
I choć czujniki sporo kosztują, zdaniem specjalistów inwestycja warta jest swojej ceny.
Jest to no, nawet do 20 metrów kwadratowych. Przy takich powierzchniach płachty, markizy, to wszystko może być wyrwane ze ściany.
Warto też zapłacić za tak zwaną kasetę, czyli pojemnik, do którego markiza chowa się po zwinięciu, bo tylko dzięki temu materiał przez lata nie traci swoich właściwości.